Siemanko, węże, wężyki, żmije, tu Anakonda. Bardziej zakręcona niż kabel od żelazka. Jeśli szukasz powagi, to nie wiem. Idź do urzędu. <laughs> Beka, luz, suchary, które aż bolą. Których nikt nie chciał usłyszeć, ale i tak je powiem. I ogólnie chaos, taki, ale i z klimatem. W profilu znajdziesz życiowe rozkminy, które brzmią mądrze, póki nie pomyślisz o nich drugi raz. Humor z Biedronki, ale serce z platyny. Unikalne, że nawet czasami ja się zastanawiam, o co tu chodzi. Czy to profil rozwojowy? Tak, jak tu wejdziesz, to rozwijasz mięśnie brzucha od śmiechu. Obserwuj mnie, jeśli masz dystans do siebie i świata. Mózg też czasami robi error 404. Lubisz ludzi, którzy nie udają, co mają wszystko ogarnięte. Niż bekę, niż ból istnienia, ale czasami ten wypadnie. Będzie Tatry, ale może będzie cud. Nie uczę, jak żyć, sam ledwo ogarniam lodówkę. Ale jedno ci powiem. Obserwując mnie, podejmujesz najlepszą z najgorszych decyzji. Na tym profilu IQ może trochę spadnie. Poziom humoru wzrośnie do nielegalnej wysokości. Więc klikaj ten follow, zanim cię wyprzedzi sąsiad z TikToka. A jak raz wejdziesz, to już wyjść nie chcesz. Jak z taniej dramy w TVN. Tu Anakonda, jeśli masz jakiś challenge dla mnie, pisz w komentarzu. Miłego, jadowitego dnia życzy Anakonda.